I teraz cała seria ciosów, ale większość zebranych na rękawice przez Szmajdę. Przygotowanie do high kicku ze strony Jurasa Wrońskiego. Teraz doszedł ten cios, ale znów nie wstrząsnął Michałem Szmajdą. No i runda trzecia się zakończyła. Jeszcze, jeśli pojedynek będzie trwał na pełnym dystansie, cztery minuty rywalizacji Jurasa Wrońskiego z Michałem Szmajdą. Zobaczymy, który z nich zachował więcej sił na finiszu tej konfrontacji. Tutaj znów zgłosił problem Juras Wroński. No i proszę, czujny był teraz szybko. Z biglem, z refleksem zareagował Juras Wroński bardzo ładnie. I jeszcze raz po obrocie mocne ciosy zadawane przez Jurasa Wrońskiego. No ale dosyć przewidywalne jest to wszystko, co robi Michał Szmajda. Juras Wroński więcej wykazuje inicjatywy, więcej różnorodności, jeśli chodzi o jego poczynania ringowe. Zasięg ramion, warunki fizyczne na pewno to są atuty Jurasa Wrońskiego.
Bardzo ładnie teraz zaakcentował końcówkę czwartej rundy i ostatnie dwie minuty pojedynku o tytuł zawodowego mistrza Polski seniorów w formule K jeden Universal Fighting Rules. No teraz agresywnie ruszył do przodu od początku tego starcia Michał Szmajda. Chce tutaj chyba wykazać, że zachował więcej sił, że jest w stanie przejąć inicjatywę w tym decydującym starciu. No ale proszę, studzi go także Juras Wroński, chociaż teraz wydawało się, że przy linach ma szansę tam Szmajda mocno dopiec Wrońskiemu. Ten znów prosi o czas, sugerując, że to kopnięcie także było nieprawidłowo zadane.
Skup się, skoncentruj. Ostatnia runda. Jeszcze raz. Tak, twardo. Wysoko ręce. Nie czekaj. Twardo, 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 twardo. Tak,
Ach, tutaj próba bicia lewego sierpowego przez Szmajdę.
Chcesz, żeby poszedł. O to chodzi. Rozbijaj, rozbijaj, rozbijaj. Tak jest, poczuł.
No i teraz przytrzymał Juras Wroński na moment. Znów próba zadania ciosu kolanem, teraz po obrocie, po backfiście bardzo efektowne uderzenie Jurasa Wrońskiego przyjęte przez jego sympatyków głośnym aplauzem. Teraz z kolei decyduje się sędzia na liczenie Jurasa Wrońskiego. No i Wroński jakby dla pokazania, że sędzia nie miał w tym przypadku słuszności, natychmiast ruszył do ataku i to gong kończący rywalizację w tym pojedynku, w pojedynku w kategorii siedemdziesiąt pięć kilogramów. Zwycięzcą tej walki zostaje Juras Wroński z Palestry Warszawa i tak kończy się gala sportów walki w Lubawie.